Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Zero siedem Jul dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziesta trzecia dwadzieścia siedem P M. Istnieje długa lista powodów, dla których Twój samochód może nie osiągać odpowiedniego przebiegu na galon, a większość z nich leży w rodzaju opon i stanie innych ważnych części, które wymagają odpowiedniej konserwacji, takich jak filtr klimatyzacji. Z drugiej strony, codzienne przewożenie dużych ciężarów jest jedną z praktyk, które najbardziej negatywnie wpływają na przebieg. Poniżej można znaleźć więcej informacji na temat możliwych przyczyn spadku przebiegu pojazdu na galon, zgodnie z Cars Direct. jeden. Zmienne ciśnienie w oponach. Opony pojazdu są bez wątpienia jednym z najważniejszych elementów pojazdu, a ich ciśnienie całkowicie determinuje pozytywne i ekonomiczne osiągi na autostradzie. Jeśli masz niskie ciśnienie w oponach, twój pojazd będzie musiał wywierać większą siłę, aby się poruszać, a tym samym zużywać więcej paliwa. Jest to jednak najłatwiejsza do rozwiązania sytuacja, ponieważ wystarczy regularnie sprawdzać ciśnienie w oponach u mechanika, aby uniknąć tego problemu. dwa. Nieprawidłowo działające czujniki tlenu. Według Cars Direct, gdy czujnik tlenu działa nieprawidłowo, zużycie paliwa wzrasta nawet o dwadzieścia procent, więc utrzymywanie tej części w dobrym stanie jest niezbędne dla dobrej oszczędności paliwa. trzy. Wtryskiwacze w złym stanie. Wtryskiwacze są odpowiedzialne za wprowadzanie paliwa do silnika, więc każda ich awaria lub wyciek może spowodować znaczną utratę paliwa w zbiorniku, które zostało opłacone, ale nie zostało wykorzystane, więc ciągłe sprawdzanie tej części jest również niezbędne. cztery. Problemy z klimatyzacją. W zależności od klimatu zewnętrznego, włączenie lub wyłączenie klimatyzacji zwykle nie ma większego wpływu na zużycie paliwa przez samochód. pięć. Nawyki związane z jazdą. Gdy pojazd przyspiesza zbyt szybko, zużywa znacznie więcej paliwa niż przy stopniowej zmianie biegów, dlatego zalecamy bezpieczną i stopniową zmianę biegów. sześć. Nawyki związane z parkowaniem. Pozostawianie samochodu uruchomionego, nawet jeśli nie jest używany, podczas parkowania jest jedną z powszechnych praktyk, które niepotrzebnie zużywają więcej paliwa przez dłuższy czas. Możesz być także zainteresowany.